Cześć, tu Paweł Czabak ze Stowarzyszenia Marfan Polska. Serdecznie zapraszam na jutrzejsze spotkanie z cyklu z Marfanem przy kawie, które odbędzie się tym razem na Placu Konstytucji 4 w Warsztacie Warszawskim. Jest to w samym centrum Warszawy, więc każdy będzie miał blisko, więc mam nadzieję, że z Tobą też się jutro zobaczymy. Spotkanie zaczynamy o godzinie 16, planujemy zakończenie około 19, więc nawet jak chwilkę się spóźnisz, to nie ma sprawy, serdecznie zapraszamy. Na tym spotkaniu będziemy rozmawiać m.in. o najnowszych wydarzeniach z życia stowarzyszenia oraz o tym, co nowego słychać w diagnozowaniu zespołu Marfana i leczeniu, o tym, co udało się ostatnio zrobić w ośrodkach, które z nami współpracują. Więc jeżeli chcesz się więcej dowiedzieć o zespole Marfana i innych chorobach tkanki łącznej, serdecznie zapraszamy już jutro do Warszawy o godzinie 16. Plac Konstytucji 4. Mam nadzieję, że się jutro zobaczymy. Cześć!